A co gdybym Ci powiedział, że face po angielsku to wcale nie jest twarz? Uwierzysz mi? Jeśli nie, to w sumie dobrze to o tobie świadczy. Czasem angielski zaskakuje, no ale chyba nie aż tak. Chociaż może jego drugie znaczenie tego face niektórych, a zwłaszcza początkujących zaskoczy. Jeżeli z kolei znasz czasownik to face, tak, bo to jest czasownik, to super. Dziś pokażemy kilka jego przykładów, zobaczymy, czy udałoby Ci się z nimi sobie poradzić. Oczywiście sprostowanie face to jak najbardziej jest twarz. Mógłbym powiedzieć na przykład I like your face, czyli podoba mi się Twoja twarz. You have such a beautiful face. Masz taką piękną twarz. Albo na przykład ktoś mógłby powiedzieć I got wrinkles on my face and we don't like them, as I know. Wrinkles, zmarszczki, tutaj mamy W nieme. Natomiast czy wiesz, że to face oznacza, no właśnie, bo może mieć to kilka możliwości, takich kilka możliwości znaczeń. Jeżeli poczujesz znaczenie tego słowa, to będzie ok, poradzisz sobie, ale może to być coś w stylu stawiać czoła, radzić sobie z czymś, z jakimiś problemami. Mógłbym na przykład powiedzieć you can't face the truth. Czyli co, nie możesz twarzować prawdy? No nie, nie możesz jakby znieść prawdy, nie możesz sobie poradzić z tą prawdą. Just face the truth. My byśmy powiedzieli na przykład w języku polskim spójrz prawdzie w oczy. Tak, to też jest jakiś idiom tutaj też. Twarzuj się z prawdą. Stań prawdą twarzą w twarz. Ma to teraz sens? No ale ktoś powie, ja tam żadnym poetą nie chcę być, nie interesują mnie takie idiomatyczne powiedzenia, daj mi coś takiego codziennego. To jak na przykład powiesz w języku angielskim, zmierzymy się z problemami, tak niekoniecznie poradzimy sobie, ale zmierzymy się z problemami, weźmiemy to na klatę. I oczywiście pewnie będzie mnóstwo możliwości, żeby to powiedzieć, ale czy udałoby Ci się to ze słowem to face? Tutaj podaję to jako bezokolicznik to face. Normalnie w zdaniu w zależności od konstrukcji będziemy czasem używać to face, a czasem face. Ok, przejdźmy do zdania. Zmierzymy się z problemami, tak staniemy z problemami twarzą w twarz. So you could say, we will face the problems. We will face it. We will face something. To właśnie my to tak jakby stwarzujemy się z tym. Nie musimy powiedzieć we will face with the problems, tylko już po użyciu tego czasownika mówimy, z czym my się dokładnie mierzymy. Na przykład zmierzę się ze swoim problemem. Wiedząc o tym, to jak to powiesz? Na przykład zmierzę się ze swoim strachem. To znając to, teraz wiesz, że zmierzyć się z czymś, wiesz, jaka będzie tego konstrukcja, to jak to powiesz? Zmierzę się ze swoim strachem. I will face my fear. Albo ktoś może powiedzieć fear. I też będzie super. I will face my fear. Nie musisz starać się imitować żadnej wymowy, żadnego akcentu. Albo na przykład takie zdanie. Our company is facing financial crisis. Co by to znaczyło? Our company is facing financial crisis. Czyli nasza firma właśnie mierzy się, tak, to face, mierzyć się z czymś twarzą w twarz, z finansowym kryzysem. Oby nie. Oby się to nie tyczyło twojej firmy. Więc jeszcze raz, to face something oznacza to mierzyć się z czymś. Bardzo przydatne, zobaczysz, że jeszcze nie raz Ci się przyda. Ale żeby tak było trochę o twarzy i o tym rzeczowniku twarz, to słowo face czasem może też oznaczać, gdybyśmy chcieli tak na siłę tego użyć, Ale być może gdzieś to też zauważysz, pewnie domyślisz się z kontekstu. Może to też oznaczać jakąś powierzchnię płaską czegoś. Na przykład, co to by było takie clock's face? Clock's face. The clock has a round face. Czyli ta twarz zegara to będzie oczywiście tarcza. My powiemy tarcza, oni powiedzą na to twarz. Albo na przykład takie zdanie: The building has a modern glass face. Czyli jakiś tam budynek ma taką modną, nowoczesną, szklaną twarz. Czyli w tym przypadku będzie to po prostu jakaś fasada, widzisz? Da się to wydedukować z kontekstu. Wtedy nie wyobrazisz sobie budynku z twarzą, tylko wydedukujesz to z kontekstu. No i jeżeli rozmawiamy o tej twarzy, to musimy dorzucić też miny. Oczywiście chodzi o miny, mimiki twarzy. Jak będzie mina po angielsku? Hmm? Minds? Nie będzie to najlepsze rozwiązanie. Nie wiem, czy by się domyślili. Mina tak naprawdę to będzie taki twarzowy wyraz, czyli facial expression. I znów wyraz czegoś, wyrażać coś to jest to express in English. Na przykład wyrażać swoje zdanie. So facial expression to jest właśnie wyrażenie twarzy, czyli mina. Smile is a facial expression. Frown is another facial expression, czyli marszczenie brwi. I tak dalej. Możesz sobie przypomnieć jakieś facial expressions. Może też zrobimy o tym odcinek, jeżeli dasz mi znać w sekcji komentarzy. Dlaczego nie? Wyrażenia twarzy, których nie znasz. Świetny pomysł. No i ogólnie tak, jeżeli Ci się podobało, to dla Ciebie to nic, takie kliknięcie, a dla mnie to bardzo wiele. Za każdym razem, kiedy widzę Twój feedback w postaci jakiegoś lajka, czy jakiegoś komentarza, jeszcze lepiej. To moje serduszko się raduje, dlatego nie żałuj mi tego. A ja się odwdzięczę najlepiej, jak potrafię. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!